Witam was bardzo serdecznie, moi kochani. To jest ostatni odcinek z zaginięcia Ethana Cartera. Ostatni, piąty odcinek. Jak widać tutaj na tej mapie zostały nam do zrobienia dwie zagadki. I wrócimy tutaj po to, żeby zakończyć grę. Całkiem fajną grę, <laughs> jakby nie było. Strasznie, strasznie, strasznie dziwną, ale bardzo, bardzo fajną. Dobra. O, jakie portaliki fajne. Zobaczcie, można wrócić sobie tutaj fajnie. Nie wiem, mnie to tam cieszy. Czeszę się. Nie mam za bardzo czego czeszać. Okej. To jesteśmy tutaj. Gdzie w ogóle jesteśmy? Za domem Van de Griffa. I tutaj gdzieś powinna być jeszcze jedna zagadka. Nie wiem, dlaczego tak laguje. Nie laguj.
Ludzie przychodzą tu z różnych powodów. Chcą się dowiedzieć czegoś o przyszłości, ale ta mnie nie interesuje. Znam ją zbyt dobrze. Wolę przeszłość. Jeśli chcesz znaleźć mój dom, najpierw musisz odpowiedzieć na pytania, które ci zadam.
Okej.
Kto jest najważniejszy w miłości? Ty czy inni?
Inni, z całą pewnością.
Czy zdrada wynika z nierówności czy niesprawiedliwości?
Nierówności.
Wolisz być nieznany czy okryty złą sławą?
Nieznany.
Czy oszukując naprawdę krzywdzisz innych?
Niekoniecznie.
Czy czujesz się zwycięzcą, gdy twoje słowa ranią?
Nie. What the fuck?
Uważasz, że miłosierdzie bierze się z próżności?
Nie. Fajnie by było, żebym jeszcze wiedział, czy coś wybieram tutaj. Okej, mamy jakąś chatkę i chyba kolejną opowieść Ethana. Zaraz zobaczymy. Nad brzegiem rzeki siedziała piękna kobieta. Zbliżyła się do niej wiedźma i powiedziała, że kobieta będzie miała dziecko. Kobieta zaczęła płakać z radości. Radość jednak zmieniła się w strach i kobieta nie mogła przestać płakać. Płakała bezsennymi miesiącami, aż narodziło się jej dziecko. Ale te łzy postarzyły kobietę. Przestała być piękna. Gdy jej syn był już wystarczająco duży, wspiął się na górę i odnalazł dom wiedźmy. Zapytał ją, czy mogłaby sprawić, by jego mama znów była piękna. Wiedźma zadała chłopcu wiele pytań. Usłyszawszy odpowiedzi, oznajmiła mu, że to, co powiedziała jego mamie o dziecku, było kłamstwem. Chłopiec zniknął, a matka znów była piękna.
Okej.
Ethan, nie ma sensu komplikować życia sobie i innym. Spróbuj się dostosować. Przestań bujać w obłokach. Zacznij żyć rzeczywistością. To właśnie rozumieją inni. Rzeczywistość.
Okej, jedno to jest to, co już czytaliśmy, to jest to. A drugie... Liścik matki Ethana. Ethan, słoneczko, przepraszam, że na ciebie nakrzyczałem. Chcę, żebyś zachował ten liścik, czytał go za każdym razem, gdy stracę panowanie nad sobą. Nie robię tego umyślnie, mam niewyparzony język. Jesteś moim chłopcem, moim kochanym skarbem. Postaraj się po prostu przestać bujać w obłokach, dobrze? To jest mnóstwo sekretnych takich miejsc. Dobra, trzeba teraz znaleźć dom Van de Griffa, bo stamtąd możemy się przenieść z powrotem do tego ostatniego miejsca. I nie musimy już szukać zagadek. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Mam, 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 mam. Dobra. Wracamy się. Oj, robimy tą ostatnią zagadkę. Ona będzie dosyć trudna. Tam został chyba jeszcze jeden trup do znalezienia. Okej, jesteśmy tutaj. Wejście do tej jaskini. Super. Ale mi to czasu zaoszczędzi. Dobra, złazimy w dół. Nie laguj. Dobra, tego czytać nie musimy. Tej ona jest po części zrobiona. O ile oczywiście mi nie usunęło tego. Dobra, gość tam jest. Trzeba poczekać, aż sobie pójdzie. Okej. Jakoś tak instynktownie wiem, że trzeba na nich uważać. Będą jaja, jeżeli nie trzeba. No dobra, szukamy ostatniego trupa w takim razie.
Byle ostrożnie. Dobrze się rozglądać. Gdzie jesteśmy? Tutaj, okej. No kurde, czego teraz? To po prostu uwielbiam. Dobra, wyciszone, nikt nam już nie będzie teraz przeszkadzał. Oni są właśnie przy takich ala ołtarzykach najczęściej. Dlatego ostatniego drania nie mogę znaleźć. Gdzie też on może być? Tutaj też nikogo nie ma. Mam wrażenie, że kręcę się w kółko. Dobra, jestem tutaj. Pójdę teraz tędy. Ta gra lubi sobie pokasłać, kurczę. Może on jest gdzieś tutaj. Nie. Dobra, włazimy na górę, zobaczymy, czy to jest rzeczywiście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyczuj. Wciąż nie mogę nic zrobić.
Dobra, drodzy moi, jesteśmy już tutaj z powrotem w grze. Jest następny dzień, <laughs> czyli mamy sobotę. Tyle czasu zajęło mi ustalenie, o co chodzi z tym powalonym kołem. A chodziło o to, że coś było z instalacją. Musiałem grę wywalić, zainstalować jeszcze raz i ostatnio jak sprawdzałem, to koło działało. <sighs> Próbowałem zaczynać grę od nowa, ściągać zapisane gry. I dopiero na końcu przyszło mi do głowy, żeby ją przeinstalować, ściągnąć ją jeszcze raz z Goga. I jest! Działa! Zobaczcie, o, mogę sobie przesuwać. Proszę was bardzo, o, wszystko działa. Spróbujemy przywołać tego sukinsyna. Tylko nie wiem, jak to tu ma być. Dobra, trójkąt w moją stronę jest. Takie coś, takie o, takie, takie o, takie o. Teraz mamy kwadrat, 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 jest Z. Gdzie jest Z? Jest Z, jest kółko teraz, to jest znowu Z. Robimy to szybko, kończymy tą grę. Ja zaraz wam zapowiem, co będziemy robić w następnym tygodniu. Bo już mam kolejną grę nawet ściągniętą dla was. Już wiem, co będziemy. Kółeczko teraz, kółeczko, kółeczko, kółeczko. Kółeczko? Aha, kółeczko jest już ustawione. Teraz Gwiazda Dawida. Jest takie... T z ogonkiem. To, nie to. A może jednak tamto? Dobra, będzie to. Będzie to. Dobra, teraz mamy romb. E. Takie euro ma być. Nie wiem, czy było dobrze ustawione. Nie, bo źle ustawione, bo to jest to. I teraz trójkąt do góry. Trójkąt do góry. Trójkąt w dół był w naszą stronę. No to teraz tak, mamy albo znowu T, albo E. Tutaj coś jest. Będziemy spróbować chyba. Nic. Ok. Tu mamy E znowu. Tu mamy E znowu. Tu mamy znowu T. Tu mamy W z kolei. Może spróbujmy W. Jeszcze tego nie było.
To jest M. Okej. Nie. Może jest W? Nie, nie ma. Okej, to próbujmy po kolei, bo te są chyba dobrze. Nic. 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 No dobra, tak też nie. Tak. I tu mamy z powrotem, czyli coś jest <laughs> jednak źle. Tak, ja to widzę jako W, czyli powinniśmy patrzeć tak. W taki sposób. Czyli to, co jest oznaczone, to jest trójkąt do góry. Okej. Czyli tak, tu mamy takie dziwne coś, jak na samym dole. O to. I musimy się zastanawiać tutaj, czyli tu jedziemy teraz. Bach, nie. Bach, nie. Bach, nie. Jest! Działa! Jak zwykle gra musiała się troszeczkę przyciąć. O, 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 co za Cthulhu? The fuck is that? Okej. Gdzie ja jestem? To jestem cały śniący? Nie, on się miał nie przebudzić. W sumie no to raczej nie. A, co ja mam zrobić? Z kolejna opowieść Ethana? Mam nadzieję. Jaki czort. Odpowiedział mi. Gdzie znam język Cthulhu.
No dobra, ale... O, jest opowieść nowa. Zamknij się, wielki waleniu z mackami. Dobra, klątwa morskiej istoty. Enochiański? Nekronomikon. Czyli to jest rzeczywiście Cthulhu. Górnicy nareszcie go odkryli, jednak nie wszyscy chcieli przeprowadzić znaleziony w nim rytuał i przywołać morską istotę Gnaicha. Okej. Jeden z górników zdał sobie sprawę, że w wyniku rytuału świat zostanie pochłonięty przez powódź Gnaicha. Iha! Nie miał więc wyjścia, zabił pozostałych za pomocą odłamków magii Eltdown. W odwecie Gnaich przeklął górnika, który teraz błądzi po kopalni, skazany na to, aby powstrzymywać innych przed przywoływaniem morskiej istoty i zatopieniem całego świata na wieczność. Okej, czyli zatopiliśmy cały świat na wieczność.
Ethan, mówiłem ci, żebyś się tu nie kręcił. Do cholery, słuchaj, tu jest niebezpiecznie. Przeczytam twoje opowiadanie później, okej? Tylko nie mów matce, że tu jestem, dobra? A teraz idź. Wracaj do domu.
Okej. Zbierz swoje graty z naszej piwnicy, wrzuć je na cholerne wysypisko. Mamy dość potykania się po drodze o pralki, o to, co zostało z twojego bezsensownego życia. Nie żartuję. Albo sam to wrzucisz, albo to wszystko spalę. M, czyli pewnie matka. A to co jest? Prośba o wyjaśnienie. Wyjaśnienie? Szanowny panie, Urząd Patentowy Stanów Zjednoczonych Ameryki otrzymał pański list 27 stycznia 1973 roku, w którym pyta pan, dlaczego zgłoszony przez pana patent o numerze 527F2D został odrzucony. Jak wyjaśniliśmy w naszej wcześniejszej odpowiedzi, został on odrzucony, ponieważ naruszał prawa istniejącego patentu. W naszym rejestrze znalazło się ponad 50 zgłoszonych przez pana w ciągu ostatnich 16 miesięcy patentów. Wow. Żaden z nich nie został zaakceptowany i za każdym razem kwestionował pan naszą decyzję. Informujemy pana, że zarówno tę sprawę, jak i wszystkie następne uznajemy, chyba poprzednie, uznajemy za zamknięte. Z poważaniem. James Mackey, dyrektor administracyjny. Okej, dobra. Wywalamy, dobra, kochani, czas skończyć grę. Nareszcie czas skończyć grę. Dobra. A, tak.
Boże, Ethan, ty znowu
Tu. I się przycięło?
tutaj. Nie było cię na kolacji. Starzy są nieźle wkurzeni. Wszędzie cię szukali.
Idź sobie, Travis, daj mi spokój.
<laughs> Ej, mamo! Tu jest!
A, shit. Czyli to wszystko też była kolejna opowieść Ethana? Zobaczcie, tutaj jest... Na tej ścianie był detektyw, czyli...
Kochanie, uważaj z tą lampą.
Dale, co jest z twoim dzieciakiem? Bas grze po ścianach, pisze te swoje bzdury. Co to kurwa ma być?
Ethan, na litość boską, gdzieś ty się podziewał?
Przepraszam, pisałem dzisiaj nowe opowiadanie. Jak długo mnie nie było?
Przygody Pola Prospero, detektywa mistycznego.
Jednak.
Skąd ty to bierzesz?
Tato, proszę, czy możesz zabrać stąd Travisa?
Wszystko to było...
Bas grze po ścianach. Co to w ogóle za błazenada?
Chad, zamknij się.
Wychowałeś sobie małego pedała, Dale.
Chodź, Travis, idziemy.
Musi bardzo nie lubić, skoro ich wszystkich po prostu zabił.
Pedał. Ethan, jesteś pedałem.
Travis, przestań! O Jezu.
O, w mordę!
Szybko, na zewnątrz!
Ethan, nie chowaj się, tam zatrujesz się!
O Jezu, no...
Co teraz?
No Boże!
No co teraz?
O, shit. Zostawili dzieciaka na pastwę losu? Okej.
Pisałem o tobie, ale nie wiem, czy to ja cię stworzyłem?
Jestem tu, a reszta nie ma znaczenia.
Nie mogę jeszcze iść. Muszę skończyć opowiadanie o tobie. Napisałem opowiadania o wszystkich.
Wiem, ale moja historia dobiegła końca. I to była świetna historia.
To prawda. Historia była pierwsza klasa.
Mogę odpuścić?
Możesz odpuścić.
Co stanie się potem?
Kolejna opowieść, mały. Cóż innego.
Wszystko to była tylko opowieść, ale teraz... Możliwe, że Ethan naprawdę się zatruł.
Zostawili go. Niezła rodzinka. Kuźwa. Podpalili dom i zwijali. Ja pierdzielę. To nie, lecą z wodą. Z wiadrami. To już jest chyba za późno. Kto kuźwa macha tak lampą olejną, jak cepem? Właściwie ten domek nawet jeszcze cały możemy zobaczyć teraz. Wow. Ironia losu. Ethan napisał, że Paul Prospero dotarł do spalonego domu. Znalazł ciało jego dziadka i chyba ducha Ethana. A zaraz po tym, jak ktoś wyrwał go z tych rozmyślań, dom został podpalony. Ironia losu. Ale opowieści pisać Ethan umiał. Choć niektóre były dziwne. No i dobra, moi drodzy. To by było na tyle. Koniec gry. Astronauts. Zrobiliście świetną robotę. Świetna gra, świetna przygoda. A ja już mam pomysł na następną. Jeżeli będziecie chcieli, muszę sobie to przyciszyć. Jeżeli będziecie chcieli, to od przyszłego tygodnia zaczniemy grać w nowe Ghost Recon Wildlands. Bo mam, ściągnąłem już sobie, kupiłem. Jest gotowe do grania i do nagrywania. Ale gra fajna. Dobra, jeżeli film wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Przypominam wam, że jutro, bo jeszcze chyba dzisiaj puszczę. Jeżeli film poszedł w sobotę, to jutro, jeżeli film poszedł w niedzielę, to dzisiaj o 18:00 vlog. Myślę, że będzie się wam podobał. Będę się za chwileczkę do niego przygotowywał. Udostępniajcie ten film wszędzie, żeby się troszeczkę rozszerzył, żeby mój kanał dostał może troszeczkę subskrypcji, bo jest z tym ciężko. A ja za dzień dzisiejszy bardzo serdecznie wam dziękuję. Dziękuję, że byliście ze mną przez całą tą serię. I do zobaczenia już jutro we vlogu, a może jeszcze dzisiaj. Cześć!